Ej, no bez jaj! Uciekać! Zaraz padnę pewno. No, wieżyczko, rób swoje. No i po wieżyczce. I się zesrało. Teraz będzie rozmiar, żeby to walczył z bossem, tak? Kurde, jaki on jest, jaki on szybki jest, ja pierdolę. Trzeba ci dodatkowe obrażenia. Aha. Uda mi się go dorwać? O kurde. Aaaa! Jezus Maria. Gdzie ten sukinkot jest? Dobra. Ciekawe czy... Nie, wierzgające konia raczej nie pomogą wiele. O, mogę spróbować z tego zapodać gościowi. Gdzie on jest? Gdzie ten sukinsyn? Lewa, prawa, lewa, prawa. No, pokaż się, noju. Hello! Wow! Spierdalam stąd. I teraz od dupy strony go zajdę. O kurwa! Może nie tak, nie? Upsi. No i gdzie ten sukinkot? Idzie z lewej. Tu jest, tu jest. Wow! Udało się cokolwiek go rozwalić, czy nie? Aaaa! Zaraz zdechnę. Zaraz padnę. Oj, to będzie męczące. A co, może tędy pójdę?
Booker, the gears!
Łohoho! Jezus Maria, zaraz zginę. No. Od dupy strony zajdziemy. O, gdzie on jest? Chodzi po schodach. To może od tyłu spróbuję. I tak możemy się bawić, kurna, z nim w nieskończoność. Yeah! Gin, ścierwo! Yeehaw! Zajebałem cię, skurczybyku. Ha! Aż się spociłem. O, fuck. Apteczka. Super, mamy pełną apteczkę i mamy nowy broń. Zajebista sprawa. Co to jest? Sole. A żebyś wiedziała, że sole wezmę. Pięknie! I teraz zestawy medyczne. Dobry motyw, no naprawdę dobry, dobry motyw. A mogłem włączyć tą wieżyczkę wcześniej, no trudno się mówi. Spieprzyłem sprawę. No chyba mogę dalej iść, nie? Czy nie? Czy coś tu jeszcze będzie? Solo ma maksymalną ilość.
Nie było z nim tak źle. Lachan, otwieraj.
Seems right up your alley.
Let me see. All done.
Dobra, to teraz sobie jeszcze rozejrzę się tutaj. Ten tu frajer wyszedł stąd. Nic tu nie ma. Ani lewo, ani prawo. No trudno, to idziemy dalej. Arigato! Arigato! Dobra, co to jest? A, jakaś mała wioska. Ładnie, ładnie. <clears throat> Dobra, tutaj tego nie będę oglądał. Podnieś karabin maszynowy. Mam strzelbę i mam snajperkę. Ach, kij z tym. Biorę sobie karabin maszynowy. A, co tam? Teraz tak, tu było medyczne, tu była sole. I tu był automat z pistoletem. Dobra, idziemy dalej. Uuu, tu coś się świeci. O kurde, czy ja to mogę... Ach, cholera. O, może otworzyć,
Elizabeth?
Really?
super.
That little old lock.
No, da, nie pierdziel, tylko otwieraj.
Ready.
Uuu, sporo kasy. Dobra.
Here's some cash.
No shit.
Catch!
Thanks, thanks, miss.
Appreciate it.
Dobra, puste. Fiolki, sole. Tu coś jest. O!
Place is ransacked.
Zapisywanie profilu.
Shock jockey here.
Slate must have taken them.
No cóż, tu chyba wszystko. A nie, nie, nie. Puste, kurda. Dobra, idźmy dalej. No dobra.
Is that?
No właśnie.
He's here.
No nie pierdziel, że będę musiał...
Go ahead!
You bet.
Że będę musiał z Slate'em się napierdalać. Bez jaj. Ile można? Aha, coś z sufitu wystaje. O rany, no dobra. Skoro trzeba, no to idziemy na rzeź. Lachan do nogi. Zaraz, zaraz, czy dobrze idę w ogóle? Tak, dobrze idę. Automat. Za mało kasy mam. Zresztą w takie rzeczy się nie będę bawić. O Jezus Maria, kurwa, jeszcze drożej. Nie, no pierwsze takie coś. No dobra. <clears throat> Ach, załatwimy tego Slate'a, chyba, w tym odcinku, tak mi się wydaje. O. Czy my to czasem nie wracamy?
What is that?
Comstock ships. He's coming for Slate.
It was Slate who killed for his country at Wounded Knee. It was Slate who stormed the gates at Peking.
To jest właśnie Slate chyba.
Slate!
Slate!
Comstock's coming, Booker. But our lives won't satisfy him. Oh, no. He won't rest until he's turned us into tin.
Ma chyba elektrycznego jokeja.
I won't let him. He took my past, but that's all he's getting from me.
Just give us the vigor! We don't need to do this!
Here you go, boys. A soldier's death awaits.
O kurde. Idę po snajperkę. <laughs> Ja to pierdolę osobiście. Idę po snajpę. Oh yeah. To. Dobra, i teraz wracamy się napierdzielać. Who's first? A? Who's first? Raz. Dwa. Trzy. Padłeś, nie wstawaj. Raz, nie żyjesz. Dwa. Żyjesz? Już nie. Dziękuję. Przeładowanko. A ja... Kurczę, tutaj myślałem, że to jest wieżyczka, ale jej nie ma niestety. Nie żyjesz? Nie wstawaj. Ktoś tu jeszcze we mnie napierdziela z prawej strony, z tego co widzę. O, właśnie. Dobra, milcz. Mało amunicji, kurczę, niedobrze. O, prosto. I to jeszcze z biodra, patrzcie, kurczę. Jak dobrze poszło.
You're not the Booker DeWitt I remember. Tin Man! Tin Man!
Dobra, zamknij ryj i daj mi ten wigor w końcu. Oh shit. Co się dzieje? Oh shit. Oj, to będzie bolesne jak skurkowaniec. Że tak powiem. O rany, o Boże, o Boże. Dobra, zobaczymy, czy coś dadzą wierzgające konie. Koniec amunicji.
Take it!
Amo, super. Tatusiek! Przynajmniej tak mi się wydaje. Aaaa! On chce mnie zabić. O, padł. Super. Ten padł, a reszta? Kurde, sporo ich tam jest. A może kroki?
Dobra. Tego poskładamy. Zabierzemy mu to, co możemy. A tu nic nie ma. Właśnie. Tańszy automat sprzedający, fajnie. Nie, tego nie, tutaj tak w ten sposób tego nie zrobimy. Trzeba zająć się inaczej. Raz. Kto tu jeszcze był? Nie zdążyłeś, przyjacielu. Ktoś jeszcze? Tak jest. Oj tam, oj tam. Wielkie mimecyje, no. Dobra, giń. Tak. Jeszcze jeden? Ktoś jeszcze, ktoś tutaj próbuje mnie? No, pokaż się. W rączkę. Już wszyscy?
Is that all you can muster, soldier?
Dobra, co my tu mamy? Pusty automat. A kij ci w oko w takim razie.
Don't disappoint the boys!
Jezu, co teraz? Co teraz? Co my tu mamy jeszcze? Jeszcze mamy wierzgające coli. No to w takim razie może wykorzystamy, tylko niech się ktoś tu pojawi. Ja tam na dół na razie nie mam zamiaru schodzić. Aha. Widzę kolejnych. Kurde, kolejny tam jest. What the Nie, no bez jaj. Ciekawe, czy on tu wejdzie w ogóle. Dobra, tego ten dostał w łepetynkę. O kurde. Holy shit. No, chodź do pana. Trafisz? Aaaa! Dobra, spadam stąd. Jest headshot. A, nie trafiłem. Trafiłem. Dobra. Waszyngton tu gdzieś łazi z karabinkiem maszynowym. No chodź, gdzie jesteś, gnoju? Jeszcze ktoś? Czy mi się wydawało? Ach, tu jesteś, tak? Masz w łepetynkę. Ach, dobra, idzie tędy. A więc my od drugiej strony. Oj, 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 pocisnął nas. Pięknie. Teraz tak, uciekamy w tą stronę. Wszystko musimy pozabierać, zanim ten skurczybyk do nas dojdzie. Ajajajajaj, nieładnie. Teraz tak, co by tutaj użyć? Może... Ciekawe, czy to w ogóle będzie na niego działać. Gdzie on jest?
I ha ha ha! I z tej strony go podejdziemy ładnie. A, nie ma tak łatwo, nie ma tak łatwo. Gdzie mi tutaj idziesz? Złoma się. Kurczę. Jeszcze żyjesz? O, łeb mu odpadł. Coś takiego. Dobra, mamy wierzgący. Ciekawe, czy na niego będzie działać. Dobra, teraz ino to. Masz i giń. Jeszcze żyjesz? Ale za chwilę zdechniesz. Ja cię to kurwa obiecuję. Giń, śmierdzący kutasie. Yeah. Ktoś jeszcze?
Show me what you're made of!
Pusta kurka wodna. No dobra. Jeszcze coś? Medyczne zestawy, świetnie.
On it!
Raz. To tu jeszcze będzie? Mądry i mnie zaatakuje? Nie wydaje mi się. Dobra, teraz powoli, spokojnie. Pójdźmy sobie do góry. Tańszy automat sprzedający. A kij ci w oko, nie działałeś. Obezwładnij Slate'a. Za chwilę. Aptekę mamy.
Do it.
There you go!
Ciekawe. Aha, strzelba. No, strzelby mamy akurat sporo, to nie musimy mieć więcej. Tam muszę iść, ja sobie pójdę tędy. O, właśnie. O, no właśnie, jakiś magazyn, możemy co pozbierać trochę kasy i amunicji. Teraz tak, woksofon, a kij, woksofon mogę teraz otworzyć.
My men and I are doomed. Doomed as no
O, super. Infuzja zdrowia, tarczy i soli. Tak sobie myślę, albo zdrowie, albo sole. Wszystkie po trzy. Nie, zdrowie muszę sobie załadować, bo soli i tarczy mamy tą samą ilość. Mieliśmy.
But we shall not yield to Comstock and his tin soldiers.
Dobra. Okej, coś jeszcze?
Scout has seen him. Booker DeWitt is coming to the hall.
Oj, kiepsko z amunicją. Ale tam z tyłu było chyba amunicja, z tego co pamiętam. To ja się może cofnę.
For all the
Na szczęście nasz bohater się w ogóle nie męczy. Więc to jest mój plus. Tu jest zestaw medyczny. Gdzie tu jest ammo?
peace we
Mi się wydawało, że gdzieś tu ammo widziałem.
Open it.
Sure thing.
O, pięknie. Fiolka soli. Medyczne zestawy nie potrzebuję. Kurczę, wydawało mi się, że gdzieś tu amunicję widziałem. No dobra, nieważne, idziemy dalej. Oj! No cóż, na szczęście tylko mi tarczę zepsuł. Idziemy dalej w takim razie.
Co to było? Nic. No to jedziemy dalej. O, korbacz. To mi się dziwnie kojarzy. 2 na 18, tą sobie wezmę sobie korbacza. 123 naboje, bardzo ładnie. No to idziemy dalej. Tędy nie przejdziemy. Tędy? Tak jest. Obezwładnij Slate'a. Tu coś jeszcze widzę jest. Sole, apteczka maksymalna, okej. Okej, no to idziemy dalej. W takim razie, skoro już możemy. Dobra. Co tu jest? Karabin zwykły. Sole mamy maksymalną. Ja sobie może wezmę te wierzgające konie, ponieważ mam ich najwięcej. I idziemy dalej. Tu nie przejdę. Tu nie przejdę. A więc muszę iść tutaj. Zmieniam broń i... Aha. Uuu. Co on robi? To nie było potrzebne, moi drodzy. Zapraszam panów. <laughs> Yeah, motherfucker, die, bitch. Co by tu teraz mu zrobić? No i wszystko. Chyba żeśmy Koniec mam nic. Dobra. Gin ścierwo. Uuu, bolało, tak? A to pech. Teraz... Fuck you. Zmiana magazynka, a raczej doładowanie. Ja tylko zobaczę, ile już leci mi nagrania, bo sam już się pogubiłem w czasie. O, spokojnie. Spokojnie, przy pierwszym lepszym checkpoincie po prostu zakończę i tyle. Dobra, teraz tak, raz. Patrzę, czy gdzieś jest jakiś hak. Przecież jak tędy przejdę, to przecież mnie rozwali, mnie zabije. Tylko nie bardzo widzę jakiś hak i nie wiem, jak to przejść, kurczę. No właśnie. Szukaj skrytkę. Teraz jak tu przejść, żeby nie zostać zabitym? Zaraz, zaraz, tutaj chyba nic nie ma. To wymaga trochę większego pomyślunku, coś mi się tak wydaje. Ale ten korbacz to tak już mało amunicji ma i myślę, że można by było... Mogę to wejść? Nie. Czy jeśli przejdę szybko?
Auć! No cóż, przynajmniej żyjemy. Dobra, teraz tak. Korbacza możemy sobie podarować. Za mało amunicji już ma. Karabin mamy. O, dzięki laska. No to idziemy dalej w takim razie. Nie wiem, czy był jakiś inny sposób na przejście tego prądu, ale już nieistotne. Teraz gonimy Slate'a. Camshot. Keeper of the Sword. Strażnik miecza, czy jakoś tak. What the f... Weź elektrycznego jokeja Slate'a. Ale że co? Ach, tam muszę wejść, no dobra. Ciekawe, co to będzie za wigor. Pewnie będę miotać prądem, jak sądzę. To jest ten Slate? O, to jest Slate. No cóż. Dawaj mi elektrycznego jokeja. Zobaczymy, co teraz będzie ciekawego.
You're not done here, soldier! Eat everything that's on your plate! Finish it!
Mam go zabić? Oszczędź Slate'a. Pewnie, że oszczędzę. Nie mam zamiaru go zabijać.
You're a tin man now! A tin man!
Mam cię gdzieś. Nie będę cię zabijać. Sam padniesz. No i kolejny wigor. Elektryczny jockey. Smacznego. Jakieś kamienie mu wychodzą z ręki. Będziemy miotać elektrycznością. Super.
Press to shoot a bolt of electricity. Hold and release to create a shocking trap.
A, czyli coś jak reszta wigorów po prostu. Ciśnij środkowy przycisk myszy, by porazić stojącego przed tobą przeciwnika. Przytrzymaj i puść, aby tworzyć pułapki elektryczne. Łączą się one w sieci raniącej elektryczności. Super. Zajebiście.
You spared him.
It wasn't no mercy alone. Comstock's men will surely take him.
No dobra.
Do you ever get used to it?
Przytrzymaj, podnieś pistolet. Nie, pistoletu ja nie chcę.
Faster than you can imagine.
Okej, teraz tak. Aha, tu myśmy byli już, kojarzę to miejsce. Gdzie mam iść tam, ale teraz ja pójdę tutaj, zobaczymy, czy coś tutaj... O, się wystraszyłem. Czy tu coś jest? Czy tu coś jest? Tak, mogę tutaj, mogę spokojnie się poruszać.
There.
There.
Dobra. Teraz tak. Po kolei. Raz. Dwie. A najpierw może przeniosę się tu. I tak, czy tu coś jest ciekawego? Tu nie ma co ruszać. Przejdę? Przejdę, ale tu nic nie ma z tego, co widzę. Coś tu się... O, coś tu jest. Pistolet. Niewiele. Śmietnik. Pusty, tym razem. O dziwo. O dziwko pusty. Dobra, wracamy.
Dobra, teraz tak, tędy przejdziemy ładnie. Zapas soli mamy maksymalny. Czy tutaj coś jeszcze jest? Nie. Tutaj chyba już nic więcej nie widzę przynajmniej. Przynajmniej ja nic więcej osobiście nie widzę. Tu jest prąd. Hopla. I czy tutaj coś jest? Tu nic więcej nie ma. Dobra, zestaw medyczny mamy. No w sumie troszkę przydałoby się zdrówka podreperować. Chociaż mamy tak... Nie trzeba, dobra, wracam tam, skąd przyszedłem. Teraz pytanie, jak tam wrócić. Tam nie wyląduję. Iha! Dobra. Teraz chciałbym się tam udać, tylko pytanie jak? To może być problematyczne, widzę. Dobra, posłużymy się GPS-em. Teraz co? Ruchom coś tam. Aha, tutaj, no dobra. Okej. Now what? Tutaj, no dobrze. No i jest dobrze, jesteśmy na dobrej drodze. Do góry. W sumie niewiele żeśmy zebrali. O, jest lasencja. No to jedziemy dalej. <clears throat> Ten tu żyje. Śmietnik, śmietnik. Pusty, niestety. Dobra, idziemy dalej. Jakiś zapis profilu czy coś takiego by się przydał. Nie miałbym nic przeciwko. Nic nie ma. Tutaj? O, kurka wodna. Ja mam was gdzieś osobiście. W sumie ciekawy jestem, jak to działa. O, oboje padli. Przynajmniej wiemy, jak działa elektryczny żokej. Dobrze wiedzieć.
You know, those vigors seem very powerful. I'll do what I can to keep you stocked in cells.
I co jeszcze możesz mi zapewnić, moja droga? Cóż jeszcze możesz mi takiego zapewnić, żebym czuł się bardziej szczęśliwy? Co? Hmm? No cóż. Najwyraźniej niewiele. Jest śmietnik, a więc możemy przeszukać też śmietnik.
Jest karabin wyborowy. Karabin i strzelba. Tak sobie myślę, co by tutaj... Czego by się tu pozbyć i myślę, że pozbędę się tego. Postrzelam sobie znowu karabinem wyborowym. Uruchom gondolę na żołnierskim polu, czyli po prostu wracamy. To jest magia tej gry, że możemy spokojnie się wrócić do punktu wyjścia, do punktu wejścia. No właśnie. Muzyczka nadchodzi, a więc kruk się pojawia. No dobra. Chodź do mnie, kutasie. Pogadamy inaczej. Kruk na niego nie działa, ale wierzgający koń jak najbardziej będzie udanym eksperymentem. Surprise! Do mnie chodźcie, do mnie, do mnie. Halo! Zapraszam. Łepek? Ciekawe, czy ja mogę... Ach, łepek, dobra.
Crow! See him?
Dlaczego ty nie możesz...
Time to look.
Dlaczego ty nie możesz wzdechnąć w końcu, sukinkocie? Dobra, gdzie jest to pieprzone, pieprzone ptaszysko? Są dwa kruki są, czy mi się wydaje? Dobra, chodź do pana. No. Chcesz się bawić? Dobrze, to się zabawimy, nie ma problemu. My pleasure. Coś jeszcze? Myślisz, że cię nie trafię? To się możesz zdziwić, przyjacielu. No chodź do pana, no chodź. Oj, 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 trochę życia straciłem, trzeba przyznać. To my sobie pobiegamy w takim razie. A gdzie było ten... Gdzie to było te drzwi, gdzie postawiłem pułapkę? Yeah! Giń, śmierdzielu. No i to by było na tyle.
Booker.
Przeszukaj śmietnik, srebrny orzeł.
Tell what Slate said.
No i super, zdrówko odzyskane.
Shoot.
Szkoda tylko, że zmarnowałem wigor, na który i tak przeciwnik
Sometimes you have to do what's necessary to survive.
There's some Anyone's finding pleasure.
nie poleciał. No trudno się mówi. Raz się żyje, prawda?
Look, you seem like a decent person.
Nie jestem w stanie tego wziąć niestety.
That said, unless you
No trudno. Dobra, weźmy, co tutaj zostało po nas i idziemy dalej.
Teraz gdzie? Aha, cały czas to samo. Dobra, wiecie co? To w takim razie ja wam na tą chwilę podziękuję. Bo widzę, że tu profilu chyba się nie, profil tu się chyba nie zapisze na razie. Aczkolwiek może się mylę. Zobaczymy. Jeśli przejdziemy przez te drzwi i się nie zapiszę, to po prostu zapiszę, wyjdę po prostu bez zapisywania. Czy ja tędy mam iść? Tak. Dobra, kolejne drzwi. Sprawdzamy, czy da się tutaj zapisać. Jeśli nie, no to magazyn. Dobra, to ja się zajmę tym w następnym odcinku. Ja wam w tym momencie podziękuję za udział i do zobaczenia niedługo. Odmeldowuję się.